Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie trochę o innej rzeczy niż to, że grożą nam atomówką, że Putin na nas palcem wskazuje i odbywa się konflikt na, w, obok, wszędzie Ukrainy. Dzisiaj powiemy sobie o ministrze Ziobro i jego zmianach, planach na zmiany i o tym, jak zostaną złamane prawa człowieka w Polsce. Pamiętacie ten odcinek, co wam nagrałam, nie? Że tam Tusk siedział i mówił, że idzie, trzeba walczyć z Rosją, która łamie tam 8 tych punktów, które wam wyliczyłam i później wam przedstawiłam te same punkty w Polsce, które również są złamane, tylko że Tusk ma to w dupie, co się dzieje w Polsce, ale u kogoś widzi. No. Także kochani, jeśli jesteście ciekawi, co tam dla was przygotowałam, to serdecznie zapraszam.
Daddy didn't raise no fool, wouldn't let her date a boy till he taught her how.
I tak, wiecie co, odnoszę takie wrażenie, że na przykład pan Morawiecki, on tak sobie nudzi się w domu, siedzi sobie i myśli, co by tu jeszcze opodatkować? Może taki podatek, taki podatek. A z drugiej strony mamy pana Ziobro, który siedzi sobie w domu, w fotelu, z gazetą, w kapciach i myśli, jakby ich kuźwa jeszcze osankcjonować karnie. Jakie by tu przepisy pozmieniać, żeby ich dobić? W sumie ci lekarze to ostatnio za mało po dupie dostali, więc dowalmy jeszcze im. I w sumie wszystkim dowalmy. I winnym, i niewinnym. Bo tak, bo mogę, bo zrobię. No i tak mi się wydaje, że takim się nudzi. I słuchajcie. Lekarze apelują o zablokowanie pomysłu Ziobry dotyczącego zaostrzenia kar, uderzy we wszystkich lekarzy. I tutaj te zmiany lekarzy również się dotyczą, ale zauważyłam jedną też bardzo ważną kwestię, która po prostu łamie prawa człowieka. I uważam, że nie powinniśmy się zgadzać i dawać zielone światło, mimo tego, że manipulują nas pobudkami, takimi dobrymi pobudkami, nie? Zróbmy to w dobrym celu. To jest jak zmiana konstytucji. Zróbmy to w dobrym celu. Ale do czego to będzie później wykorzystywane, to my pewności nie mamy i mieć nie możemy. I chciałabym, żeby wszyscy Polacy w końcu zaczęli zwracać uwagę na to, co się dzieje w tej polityce, a nie patrzyli tylko na takie hasła reklamujące daną rzecz, tak jak hasła reklamujące Polski Ład, jak hasła popierające i reklamujące zmianę konstytucji, tak jak i hasła pana Ziobro odnośnie zmiany prawa karnego pod przykrywką pedofilii. Pedofilii. Bo o ile wszyscy zgodnie się będziemy krzyczeć, że tak, że za pedofilię powinno być 100 lat, bo ja jestem zdania takiego, że za pedofilię to powinna być siekierka i Na żywca. Ale to, wiecie, nie jestem ministrem sprawiedliwości i ja sobie mogę mieć takie zdanie. Dlatego wiem, że kierując się emocjami, bez żadnej refleksji tego, co jest napisane w ustawie, mogłabym zrobić moim myśleniem krzywdę wielu na przykład niewinnym ludziom, prawda? Można tak. Bardzo łatwo jest kogoś posądzić o molestowanie, o pornografię, posiadanie pornografii dziecięcej na przykład. To też jest bardzo łatwo kogoś o to oskarżyć w ogóle można o wszystko, tak? Jaki jest problem wgrać komuś jakieś zdjęcia czy nagrania na komputer? No żaden problem. A później weź się tłumacz gęsto. No dobra, ale co tam jest napisane? Najpierw zajmijmy się lekarzami, podzielmy to na dwie sekcje, a później zaostrzeniem prawa karnego dla wszystkich. Zaostrzenie sankcji za nieumyślne spowodowanie śmierci będzie skutkować zaostrzeniem kar za błędy medyczne. Uderzy to bezpośrednio we wszystkich lekarzy. Żądamy zablokowania tej zmiany, apeluje Ogólnopolski Związek Zawodowy Lekarzy. Z jednej strony wiemy o tym, że nieraz są takie przypadki, że lekarze popełnią błędy i człowiek umiera. I za nie nie odpowiadają. Z drugiej strony zapominamy, że lekarze to nie są bogowie, tylko ludzie. Mamy do nich zaufanie, mamy do nich pełne zaufanie, no bo oddajemy w ich ręce własne życie. Tylko że właśnie jest ta też druga strona, że no, skoro oddajemy im własne życie, to są osoby wykształcone, one powinny nas ratować. Ale skoro to są tylko ludzie, mogą popełniać błędy. Patrząc statystycznie, częściej to życie ratują i to dużo, dużo częściej ratują to życie, niż tych pacjentów uśmiercają. <laughs> No bo taka jest prawda. Chociaż statystyka to wiecie, nie jest najlepsze porównanie, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Że no dużo częściej lekarze ratują życie niż popełniają błędy, więc te błędy faktycznie zdarzają się raz na jakiś czas i powinno być to brane troszkę inaczej pod uwagę. Uważam, że powinno być to bardzo sprawdzane pod każdym kątem, pod kątem dokumentacji medycznej, weryfikacji lekarza, nawet wiecie, czy nadużywa alkoholu, czy nie. No naprawdę, ta weryfikacja powinna być bardzo, bardzo, bardzo dogłębna. Myślę, że tutaj brakuje weryfikacji, a od razu będzie kara. Takiego sprawdzania, dlaczego tak się dzieje. Bo trochę też jest tak, że szpitale gdzieś tam się bronią, zawsze z tą dokumentacją to jest problem, a tu zaginęła, a tu coś tam. I uważam, że jeśli w sytuacji takiej, nie wiem, dokumentacja zaginęła, nie ma dowodów, no to tutaj już może zapalić się lampka, że coś ten lekarz Od takiego odwalił, że no w jego profesji, z jego doświadczeniem nie powinien być taki błąd. I wtedy weryfikuje się, ile taki lekarz godzin przepracował w danym szpitalu, w danym tygodniu czy miesiącu. Bo wiecie, jak to czasami jest, że ciągną dyżur za dyżurem, za którymś razem już jest tak przemęczony, że popełnia takie błędy, których normalnie jakby się wyspał, by nie zrobił. Lekarzy brakuje, więc ktoś te dziury musi łatać. I kółko się zamyka. Więc skoro brakuje lekarzy, no to to jest wina lekarzy, czy to jest wina rządu, że tych lekarzy brakuje, bo wielu naszych lekarzy jest, ale w Anglii. Słuchajcie dalej. Zaostrzenie kar jest jedną ze zmian zapisanych w projekcie nowelizacji kodeksu karnego, którym zajmują się obecnie posłowie. Nową ustawą resort sprawiedliwości chce zmienić politykę karną w Polsce. Reforma kończy z filozofią, że najbardziej zwyrodniałych przestępców należy wyłącznie resocjalizować. Trzeba odizolować najbardziej niebezpiecznych bandytów od społeczeństwa. I nie rozumiem tutaj tej zmiany. Znaczy nie rozumiem. Zaraz dojdziemy do tego, co tak naprawdę może z tego wyniknąć, bo jeśli ktoś jest najbardziej zwyrodniałym przestępcą, to on jest w Polsce do końca życia odizolowany. No mamy Gostynin, tak? I tam trafiają przestępcy, którzy nie nadają się do życia w społeczeństwie. Są tam zamknięci i są tam pilnowani. Wychodzą z tego więzienia, idą do Gostynina, tam strajki głodowe były jakiś czas temu i tak dalej, że oni wolą już być w więzieniu niż tam, bo w więzieniu jest lepiej. I wiecie, jest takie miejsce, więc jest prawo, które stanowi o tym, że można ich w takie miejsce dać. Także nie rozumiem tutaj, o co panu Ziobrze chodzi. Tu państwo musi pokazać żelazną rękę, zapowiedział projekt minister sprawiedliwości i prokurator generalny Zbigniew Ziobro. Projekt przewiduje m.in. wprowadzenie bezwzględnego dożywocia, bez teoretycznej nawet możliwości zwolnienia, które Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu uznał za nieludzkie traktowanie skazane konsekwencją praw, zakazane Konwencją Praw Człowieka. I tak, ja wam kiedyś powiedziałam, wiele osób ze mną się tutaj nie zgodziło, ja jednak moje zdanie podtrzymuję, szanuję wasze, ale swoje również, że w Stanach Zjednoczonych mamy kary po, wiecie, potrójne dożywocie i tak dalej, że jedną łaskawi prezydent, a zostają mu jeszcze dwa. Wiecie, o co chodzi. I czy to świadczy o tym, że tam jest mniejsza przestępczość niż w Polsce? Nie. Tak więc jeśli na tak dużym społeczeństwie, jak właśnie w USA, możemy zobaczyć, że to nie działa, to po kiego ciula wprowadzać to w Polsce? Tylko do końca życia będziemy utrzymywać darmozjadów. To jedna sprawa. Druga sprawa.
Nakładanie takich kar to jest takie właśnie mamienie ludziom oczu, że już teraz to już będzie bezpiecznie. Jak on będzie wiedział, że on już nigdy z więzienia nie wyjdzie, to on tego nie zrobi. No w USA jednak robią. Jednak gorsze rzeczy robią w USA niż w Polsce. I mimo takich kar. Więc nie rozumiem sensu. Szkoda, że nie sprawdzamy resocjalizacji, bo tutaj mówią, że resocjalizacja nie działa. Resocjalizacja nie działa, bo jej nie ma. W Polsce nie ma resocjalizacji. W Polsce jest przechowalnia. Naprawdę. Tam nie ma resocjalizacji. Tam nie ma... Tam trafiając, człowiek, który tam trafia, nie ma możliwości zresocjalizowania się, przystosowania do społeczeństwa, nauki życia w społeczeństwie, nauki konkretnego zawodu, technologii, obycia w świecie, wychowania, bo często trafiają młodzi ludzie, którzy mieli patologiczne rodziny, nie zostali w żaden sposób, nie mieli żadnego wzorca do naśladowania. Takich rzeczy brakuje, bo tego nie ma. To jest przechowalnia, przechowalnia ludzi z wyrokami. Ich się przechowuje, ich się wypuszcza i radź sobie. A on jedyne, co umie później, to kuźwa kraść. No, nic więcej nie umie. I z jednej strony możecie powiedzieć, że no, to mógłby się nauczyć. No oczywiście, że mógłby się nauczyć. Oczywiście, znam przypadki takie. Znam takie, co się nauczyły i znam takie przypadki, co się starały przez rok, dwa, trzy. Tylko że jak ktoś widział kwit z więzienia, że karany był, albo nie mógł znaleźć pracy, no bo przesiedział w tym więzieniu, odsiedział swoją karę, tylko już nie miał doświadczenia, więc ciężko mu było znaleźć tą pracę. I tak wiecie, tułał się tu dorywczo, tam dorywczo, pieniędzy brakowało i niestety kuźwa wracali do swojej starej mentalności, wracali do więzienia, bo oni nie potrafili się odnaleźć w społeczeństwie. I właśnie to świadczy o tym, że nie ma w Polsce resocjalizacji. Więc może warto zacząć od tego, żeby tych więźniów resocjalizować porządnie, uczyć tego, jak powinni się w życiu zachować, jeśli rodzice tego nie zrobili, jeśli oni sami nie potrafili tego zrobić. Bo trzymać ich w więzieniu przez tyle lat, to i tak nic nie da. No chyba że po prostu wszystkich wtedy się zamknie i nie będzie komu rozrabiać. Ale to działa dokładnie tak samo jak podatki. Podatek od cukru nie sprawi, że ludzie przestaną chorować na cukrzycę i jeść go mniej. Sprawi, że ludzie będą mieli mniej pieniędzy w portfelach, a cukier dalej będą jedli, bo cukier jest bardzo uzależniający. Ja sama się przekonałam po sobie, że ja byłam tak uzależniona od cukru, że wiecie, że tam papieroski popalam czasem, nie? I był taki moment w moim życiu, że wolałam czekoladę niż tego papierosa. Tak było to silne uzależnienie. I to ja zdaję sobie z tego sprawę, że to jest ogromny problem, więc nakładając podatek od cukru, nie sprawimy, że ludzie przestaną go jeść. Podnosząc akcyzę na alkohol, nie sprawimy, że ludzie przestaną chlać.
Podnosząc podatek dochodowy, nie sprawimy, że ludziom będzie chciało się pracować. Więc podnosząc kary, nie sprawimy, że ludzie nie będą tego robić. Jeśli ktoś jest na przykład pedofilem, no to ja uważam, że to jest po prostu psychiczne skrzywienie. I na ile lat byśmy go nie wsadzili, to on po prostu taki jest. Więc mamy ten Gostynin, gdzie oni tam trafiają i sobie tam siedzą. Tylko że no, czy można kogoś zastraszyć, żeby nie był chory psychicznie? No bo ja uważam, że to jest jakaś choroba psychiczna, bo to nie jest normalne. Że to moim zdaniem coś z mózgiem ludzkim jest nie tak. No nie jestem psychologiem, jeśli się mylę, to proszę mnie poprawić, oczywiście, ale uważam, że coś z mózgiem jest nie tak. Coś z psychiką takiego człowieka jest nie tak. I to jest tak jakby więzienie wyleczyło czubka z bycia czubkiem, a podatek od cukru cukrzyka, a podatek od alkoholu alkoholika. Wiecie, o co mi chodzi. A czytamy dalej. Ziobro chce również rozszerzyć podstawowy wymiar kary więzienia do 30 lat. Dziś to kara do 15 lat więzienia obok kary 25 lat, która ma zostać zlikwidowana. I wiecie co wam powiem? I to też wam mówiłam już jakiś czas temu, ale że moje zdanie się nie zmieniło, to powiem wam tak. Czy będziesz się bardziej bał, jak będzie ci groziło 25 lat więzienia? Znaczy inaczej. Czy będziesz się bardziej bał, jak będzie ci groziło 30 lat więzienia zamiast 25? Czy ten skala strachu jednak jest taka sama? Bo dla mnie i to jest dużo, i to jest dużo. Dużo za dużo. Wiecie, jakbym miała tak w zamknięciu przesiedzieć, to ja sobie po prostu tego nie wyobrażam. I tak naprawdę może już tam, będąc na miejscu, to robi jakąś różnicę, te 5 lat, nie? Ale jak tak sobie patrzysz z boku, to to jest dużo i to jest dużo. Więc po prostu nie wiem, co kombinują, żeby to pozmieniać. Szukam sensu. W ślad za tym ma pójść zaostrzenie kar za liczne przestępstwa, w tym za nieumyślne spowodowanie śmierci. Dziś artykuł 155 Kodeksu Karnego mówi, kto nieumyślnie powoduje śmierć człowieka, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 15. Kto nieumyślnie powoduje śmierć człowieka, podlega karze pozbawienia wolności od 3 miesięcy do lat 5. Ziobro chce, aby po zmianach kara więzienia wynosiła od 6 miesięcy do 8 lat. I wiecie, że na świecie, znaczy na świecie, w Polsce przypadki są bardzo różne. Ja nieumyślne spowodowanie śmierci widzę również tak, że ktoś ci da w zęby, ty mu dasz w zęby, żeby się obronić, a on upadnie, uderzy głową o krawężnik i umrze. I ja też to widzę jako nieumyślne spowodowanie śmierci. Widzę też to tak, że jadę samochodem, Przez swój błąd spowoduję wypadek i zginie ktoś, kto siedzi koło mnie. Jednak to nie było z zamiarem umyślnym. Ja nie chciałam przecież tej osoby zabić, tak? No spowodowałam wypadek, nie wiem, nie włączyłam kierunkowskazu, nie znam się na sam... No, nie mam prawa jazdy, więc ciężko mi się tak... Ale no nie włączyłam kierunkowskazu, skręciłam, wjechał we mnie samochód z mojej winy, nieumyślnie doprowadziłam do śmierci mojej pasażerki, pasażera. To są bardzo trudne tematy, jednak uważam, że tutaj te widełki powinny być inne, bo każdy taki przypadek powinno się brać bardzo indywidualnie, nie? No bo nieumyślnym spowodowaniem śmierci też czasami bywa, że mąż nadzieje się 15 razy na nóż niechcący. Też się tak tłumaczę, że to nieumyślnie się nadział, nie? Upadł 15 razy. Bywało, nie wiem, czy czytaliście, jakieś czytałam taki artykuł. Samorząd lekarski i Związek Zawodowy Lekarzy sprzeciwiają się zaostrzeniu kar z artykułu 155. Z rosnącym niepokojem obserwujemy, że wykonywanie zawodu lekarza staje się coraz trudniejsze, między innymi z uwagi na przepisy, które stale zaostrzają odpowiedzialność prawną za wszelkie niepowodzenia w trakcie prowadzenia procesu leczniczego. Napisało w opinii o projekcie Prezydium Naczelnej Rady Lekarskiej. Jak dodało, działając w reżimie prawnym, w którym każde niepowodzenie lecznicze może zostać zakwalifikowane przez prokuraturę jako nieumyślne przestępstwo zagrożone coraz surowszą karą, naturalnym jest, że lekarze są poddawani wzrastającej presji w trakcie wykonywania swojego zawodu. I nie ma się co trochę dziwić lekarzom. No ja wiem, że wy mi zaraz powiecie, że to koniowało i tak dalej. I z większości rzeczy się zgadzam, bo naprawdę na miłego lekarza ciężko trafić, a na dobrego to wiecie, żeby trafić, to trzeba czekać 5 lat w kolejce. I ja się z tym wszystkim zgadzam. Ale z drugiej strony, wyobraźcie sobie, że pracujecie, to jest trochę taka praca jak w łagrze, nie? Że pracujecie i ktoś wam patrzy na ręce i jeśli zrobicie to źle, to 15 lat więzienia. Nie? Nie wiem, czym się zajmujecie. Wymyślam zawód. No nie wymyślę teraz. Ale na pewno wiecie, o co mi chodzi. I uwaga, NRL ostrzega. Skutkiem zaostrzenia kar będą trudności w pozyskaniu lekarzy gotowych do wykonywania pracy w warunkach bezpośredniego narażenia życia pacjenta. I powiem wam szczerze, że w takiej sytuacji to też bym się bała, że nie uda mi się uratować tego pacjenta i pójdę do więzienia. To wolałabym w ogóle tego nie robić i oddać to koleżance, tylko że nie podjęcie próby uratowania komuś życia też jest chyba karalne, więc tutaj po prostu nie wiem, może na SOR-sie nie będą zgłaszać, bo tam takie najcięższe przypadki, nie? Żeby szybkiego reagowania, więc może tutaj SOR odpada, jakieś skomplikowane operacje też pewnie odpadną, też się nie będą podejmować. Może być kłopot. W środę na projekt Ziobry ostro zareagował również Ogólnopolski Związek Zawodowy Lekarzy. W swoim oświadczeniu przypomina, że to kolejna próba zaostrzenia kar za nieumyślne spowodowanie śmierci. 2 lata temu Ziobro chciał, aby wynosiły one do 10 lat więzienia, ale Trybunał Konstytucyjny Julii Przyłębskiej uznał wtedy ustawę za niekonstytucyjną.
Pani Julio, zaimponowała mi pani teraz. OZZL i NRL występowały wcześniej do Ministerstwa Sprawiedliwości, Ministerstwa Zdrowia o wyłączenie błędów medycznych spod przestępstwa nieumyślnego spowodowania śmierci, ale bez skutku. Przez 2 lata nie uzyskaliśmy odpowiedzi na nasze propozycje, a przedstawiana właśnie przez rząd nowelizacja wskazuje, że stanowisko lekarzy zostało zlekceważone. To znaczy tak, ja nie uważam, żeby to miało być wyłączone z błędy medyczne, żeby były wyłączone spod przestępstwa nieumyślnego spowodowania śmierci. Ja uważam, że to przestępstwo nieumyślnego spowodowania, żeby to miało być wyłączone z błędy medyczne, żeby były wyłączone spod przestępstwa nieumyślnego spowodowania śmierci. Ja uważam, walczyć, które psychicznie to wytrzymają. Czy według was to jest fair? Czy według was takie artykuły prześmiewcze i śmianie się z tych próbują robić rzeczy, które no, nam z boczku wydają się śmieszne, ale dla nich to może być ostatnia deska ratunku, żeby jakoś... Jest to, że żona, która kocha męża i ten mąż jest, że tworzą rodzinę. Tak, bo niektórzy tworzą rodzinę i mają udane związki, nie muszą się rozwodzić, bo ostatnio takie tak modne jest się rozstawać, zauważyłam. A niektórzy się kochają i bardzo trudno jest im bez siebie żyć, tylko dlatego, że ktoś podjął taką decyzję, muszą się rozstać. Na ile też nie wiedzą. Czy przeżyje osoba, która zostaje, nie wiedzą. Czy matka z dziećmi, która trafi do Polski, nie trafi na handlarza ludźmi, nie wiedzą. I według mnie to są takie przypadki, z których śmiać się nie powinniśmy. Powinniśmy szydzić z tych ludzi, bo to ewidentnie jest prześmiewczy artykuł i tak wiecie, siądzie sobie taki przed tym komputerem, poczyta, jak to się chłop za babę przebrał, żeby z kraju uciec i żeby nie bronić ojczyzny. Pośmieje się z niego, ale nie widzi tej takiej drugiej strony medalu. Przecież za każdą tą rodziną, za każdym tym człowiekiem stoi jakaś historia. Coś ten mężczyzna przeżył, coś ta kobieta przeżyła, która go wywozi w tym kartonie. Każdy z nich ma jakiś bagaż swoich doświadczeń, swoich lęków, swoich wad, chorób, zalet. Nie wiem, no macie dzieci, popatrzcie na swojego 18-letniego syna. Czy jesteście w stanie go zostawić na froncie na wojnie? Ja sobie... Jeśli miałabym wpakować moje dziecko do kartonu, to bym je wpakowała tak, żeby mi go nie znaleźli. Cóż. I może to wielu się nie spodoba, bo ten 18-latek może powinien walczyć o ojczyznę, ale taka byłaby pewnie moja decyzja jako matki. Taka moja decyzja jako żony? Próbowałabym wszystkiego, żeby moja rodzina była razem. Trudno.
Pamiętajcie, że za wojny prowokują politycy, ale odpowiadają za nie wyłącznie cywile. Ludzie, którzy nie mają z polityką nic wspólnego. Dlatego wszyscy ci, którzy zawsze powtarzają, nie, ja tam się polityką nie interesuję, polityką się nie interesuję, to mnie nie dotyczy, to nie jest moja sprawa. A guzik to nie jest twoja sprawa i guzik ciebie to nie dotyczy. No, takie tam refleksje mnie naszły po tym, bo z jednej strony to też było takie, ho, w peruce, nawet bym nie poznała, ale tak później sobie właśnie usiadłam i tak przemyślałam z drugiej strony, ze strony właśnie tych ludzi. Czy ty byś, Anka, nie zrobiła? Czy ty byś swojemu mężowi nie kupiła nawet z twoimi dziećmi przez granicę? Zrobiłabym. Możecie się śmiać. I dla męża, i dla 18-letniego syna, dla syna nieważne ile by miał lat, ale mówimy tutaj, że tutaj też trzeba pamiętać, że to są 18-latek, to jeszcze dzieciak. On ma prawo głosować, ale on dalej mieszka z rodzicami, którzy na niego pracują, bo on się dalej jeszcze uczy w szkole. Wiecie, jeden 53-latek chodzi na siłownię i jest spoko, a drugi 53-latek już nie jest tak sprawny jak ten 30-latek. I uwaga, TVP Info napisało, nie lada bezczelnością, a może głupotą wykazał się 53-letni mężczyzna, który również próbował wyjechać z kraju przez przejście w Mohylowie. Nie wiem, czy dobrze to czytam. Przedstawił on dokument, z którego wynikało, że w 2009 roku został uznany za niezdolnego do służby wojskowej na podstawie artykułu dotyczącego ciąży, porodu i okresu połogu. Znaczy tak, to powód może jest dość śmieszny, ale pogranicznicy przekazali człowieka, czy wyniknął jakiś błąd w dokumentach, czy po prostu, nie wiem, był transem, transseksualistą. To myślicie, że to tylko na zachodzie są? Wszędzie są. No różne, różniaste sytuacje w życiu są. I tutaj jasno jest powiedziane, że policja będzie to wyjaśniała, bo nie wiedzą, skąd się wziął taki przypadek. To nie jest jednoznacznie stwierdzone, że on miał jakieś fałszywe dokumenty. Może to, wiecie, słabe. Nasz rząd powinien robić tak, żeby nasi ludzie się nie bali, żeby Polacy się nie bali, żeby nie prowokować do nieprzyjemnych sytuacji z Rosją, do konfliktów z Rosją, żeby nie prowokować konfliktów z Niemcami, z Unią Europejską i ze wszystkimi innymi, z którymi nasz rząd przez te lata zdążył się pokłócić. My powinniśmy się czuć bezpiecznie w swoim kraju, a ja obecnie się bezpiecznie w swoim kraju nie za bardzo czuję. Nie wiem jak wy. Więc co? Też będziemy się śmiać, jak będziemy uciekać później wszyscy razem?
Chyba nie. Dajcie znać, kochani, czy z takich przypadków trzeba się śmiać, trzeba się szydzić z nich, trzeba napisać artykuł w gazetach odnośnie ludzi zdesperowanych, nie wiedzących, jak sobie poradzić z całą tą sytuacją, bo się po prostu nie nadają do tego, żeby strzelać do innego człowieka. Czy powinniśmy z tego szydzić i piętnować, żeby takie sytuacje po prostu w przyszłości nie miały miejsca, żeby człowiek się zastanowił 5 razy, zanim będzie chciał uciec i po prostu schował się w piwnicy i siedział w piwnicy, bo to będzie lepsze dla jego kraju, niż żeby on wyjechał i, nie wiem, zbierał pieniądze czy pomagał w akcjach humanitarnych za granicą, bo na tym się na przykład dużo lepiej zna niż na strzelaniu. Czy jednak nie powinniśmy w ogóle szydzić z drugiego człowieka i z jego słabości? Nie wiem. Jest to bardzo trudny temat, no bo wojna to nie jest łatwy temat i tutaj nie ma co ukrywać, że są pewne zasady, których nie powinno się łamać, jasne. Ale powinniśmy brać też... Nie żyjemy w latach XIX, XX wieku, tylko mamy już wiek XXI, już dużo lepiej znamy zachowania ludzi, ludzkie skłonności, słabości. Psychologia się bardzo mocno rozwinęła, jak i psychiatria. Można żyć i żeby jeden członek z rodziny nie zginął. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa.
Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa. Dla mnie to jest okropne. I ten artykuł, co wyśmiewa tych ludzi, jest okropny też. Dajcie znać, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam.
Smith and Wesson pistol that her daddy bought her hidden in a gutter, and she ain't afraid to use it. It's up to you.